Hej, cześć, siemanko, z tej strony Jurajski Staś. I dzisiaj będziemy nagrywać sobie już oto 10. odcinek z serii Minecraft Kiełbasiana Przygoda. I mam do was piękną wiadomość, proszę państwa. No i co jest? Jak nie nagrywałem odcinka, w tej przerwie zrobiłem tutaj podłogę i okna. I tyle. A no, i jeszcze jedna dobra wiadomość. Wykopałem dużo drewna i nasz koń Albercik. Zaraz go sobie zobaczycie. No nie, znowu się zacięło. O, dobra. Ma nową zbroję. Tak. Zabiłem jeszcze jedną krowę i dostaliśmy zbroję. Znaczy zrobiłem. Zrobiłem zbroję dla Albercika. A więc Albercik ma już zbroję. Nie będzie mu zimno. Myślę, że zrobimy mu domek ładny jakiś. Jak nie w tym odcinku, to w następnym. Ale Albercik musi mieć porządny domek. A no, i widziałem jeszcze tego Endermana, gdzieś się tu kręcił. Wcześniej. Jak była przerwa. O, co tam chodzi? Kura. Dobrze, to kura może sobie chodzić. Albercik niech sobie tam siedzi w tej swojej zagrodzie. Dobrze. To sobie wchodzimy do domku. Na pewno sobie zrobimy lepszy sufit. Tutaj. Będzie na 3 bloki. Bo musi być. Dobrze, a więc bierzemy sobie drewno, które pozyskałem. No i weźmiemy sobie jeszcze tutaj, tak, bo będzie nam potrzebne siekiera nowa i kilof. Dobrze, a więc zróbmy sobie tą siekierę i kilof. Siekierka jest i kilof jest. Dobrze, to myślę, że możemy zaczynać. Boję się trochę, że spadnie na nas piasek. No i spadł. Już trudno. Spadł to spadł.
Musi być tutaj ładniej w tym domu. Bo na razie jest brzydko. Dobrze. Myślę, że... A jeszcze tutaj będziemy musieli zrobić to, wykopać tutaj. Tak, tak. No dużo tutaj zrobienia jest w sumie. Myślałem, że to mało, a jednak to się tylko tak wydawało, że mało jest do zrobienia. Tak naprawdę to kupa roboty. Może sobie jeszcze łopatę zrobię. Ale nie, może nie będę robił tej łopaty jednak. Przyda nam się na coś innego, może kiedyś jeszcze łopata. Nie. Znowu, o dobra, puściłem. Będzie to trudne, ponieważ będziemy musieli zabudowywać jeszcze tutaj te dziury. To, co wystaje. Dobra. Potrzebuję jednej pochodni. No, co jest? Dobra. No kurczę. Naprawdę to jest takie trudne na Pocket Edition. Dobra, już trudno. Rozwalę ten piasek, bo na konsoli łatwiej się to robi. Dobrze. No nie, no ja chyba tutaj całą górę rozwalę. Jak tu zrobię ten domek. Dobrze, trudno. To już tutaj wstawię sobie. A nie, dobra. Nie mam tego. Będę musiał chyba jeszcze wziąć więcej tego drewna. Ale dobra, na razie mi powinno starczyć. Jest. Dobrze, czyli na boki to już mamy. A jeszcze tutaj. Mam nadzieję, że wszystko zostanie już tutaj zrobione, dokończone. No, tutaj będziemy musieli jeszcze zabudowywać oczywiście, bo to nie jest tak łatwo, jak mi się zdawało na początku. Ale damy radę. Zaraz będę w tym odcinku Bob budowniczy.
Wystarczy jeszcze to zniszczyć i postawić tutaj bloki drewna na sufit. I powinno być dobrze. Zobaczymy, jak od drugiej strony wygląda nasz dom. W sensie nie od strony wody. Dobrze. Pozbieramy sobie i weźmiemy tutaj trochę. Myślę, że tyle powinno starczyć. Dobrze. Czyli tutaj już mamy zrobione. Jeszcze tu i tu. I został nam jeden blok. Dobra. Czyli mamy już tutaj pokoik zrobiony. Będziemy musieli jeszcze wydobyć glinę, bo mi będzie tutaj potrzebna. No co jest? Dobrze, to tutaj sobie odkładamy te niepotrzebne rzeczy. Weźmiemy mieczyk, bo tam na pewno będzie trzeba walczyć z tymi złymi zombiakami wodnymi, utopcami. Na pewno będą nas atakować. Która to minuta? 8. Dobrze. To chodźmy sobie. Na razie nikt nas nie ściga. To można sobie wziąć tej gliny trochę. Przyda nam się, bo zrobimy doniczki. I tam włożymy te kwiaty nasze. Dobrze? No co jest? Dobrze. To dajemy sobie tu. Tu. I to już chyba wszystko.
Nie, jeszcze zostało tutaj. O tutaj, o tutaj. Dwa zostały. Ale to już nie będę tego kopał. Bym musiał przyjść z łopatą. Dobrze, a więc tutaj mamy już wykopaną tą glinę. Myślę, że będziemy zbierzemy sobie tutaj tą trzcinę. Przyda nam się do czegoś może. Ale na pewno będziemy tutaj próbować cały brzeg sobie zrobić. Z tej tutaj trzciny. Dobra. Niech trzcina pójdzie bliżej naszego domu. O. Dobrze. Jeszcze 6. Dobrze, to tam posadzimy. Bo tam już nie ma miejsca. Ale fajnie. Wow. Czy tam jest osioł? Osła też bym mógł przygarnąć. Jak tu wejść, żeby nie uszkodzić trawy? O, jest tutaj. Dobrze, pola nie będą uszkodzone. A ja mogę tutaj bezpiecznie już zebrać nasze plony. 9 nasion zdobyliśmy. Tak, mamy tutaj. O. I tak to wygląda. O, jeszcze jedno nasiono. Wiesz co, kurczaczku? No, w sumie tak się na mnie patrzysz. To masz. Najadzony. No dobrze. Kurczaczek się najadł. Jestem szczęśliwy. Dobrze, to idziemy teraz do domku. Przepalimy sobie glinę, zrobimy cegły i doniczki dwie. Będą nam potrzebne na te kwiatki, jak już wam wcześniej wspominałem. Dobrze. O nie, teraz mi się zacięło akurat. Narzekałem, znaczy przed chwilą mówiłem, że ani razu się nie zacięło. Ale w końcu jest ten pierwszy raz. Dobrze, to wchodzimy.
Tak jest tutaj. Oj, oj, oj. No dużo tego już się nazbierało. O, dobrze. To możemy tutaj wrzucić. I zaraz sobie sprawdzimy, ile potrzeba, żeby zrobić taką doniczkę, bo nie będę wszystkiego zużywał. Zaraz sobie wpiszemy donica. O, jest. No, kurczę, no. Z 3 i to jest jedna, czyli muszę przetopić 6. Jest tu jeszcze jakieś mięcho do przepalenia? Jest. Przepalimy sobie to mięcho. Dobra. Poczekamy, aż będzie 6 przepalonych i wtedy zamieniamy surową wołowinę z gliną. Już za chwilę. Muszę się przygotować, to będzie trudne. Dobra, szybko to wyjąłem. Udało się. To tą glinę sobie schowamy. Może się przydać jeszcze do czegoś innego kiedyś. A teraz zrobimy sobie doniczki. 1, 2. Dobra, potrzebujemy jeszcze trochę drewna. O. Dobrze, to trochę sobie tego przepalimy. Już? No to dobrze, że się zrobił. To co my mamy tutaj jeszcze do upieczenia coś? O, jeszcze rybki można upiec. Dobra. No to wziąłem już trochę drewna. Idziemy na budowę. To są 4, tak? Dobrze. A ja akurat potrzebowałem 2. I sobie postawimy. No nie. Nie tak. No. Tutaj źle postawiłem. Ale zaraz to naprawię. Tak, jest dobrze. Teraz stawiamy dwie donice.
Kwiatuszki są. Jeszcze pachną. No i mamy ładnie tutaj ozdoby. A tutaj możemy sobie jeszcze fotel dać. No. Dobrze. Ładnie to wygląda. Rybka się nam też upiekła. Coś się tutaj stało. Koty, cisza na nagraniu. Co to ma być? Moje koty tutaj wariują. Dobrze, to chlebek też mamy. To będziemy mieli może pieczony łosoś? Tak, dobra. To sobie tutaj wrzucimy to. I tak, dobrze. I musimy wykorzystać żelazo na coś. Ale jeszcze nie wiem na co. Dobrze, to zobaczymy, jakie mamy możliwości. No, ja bym nazbierał na napierśnik, bo się najbardziej opłaca. Tarcza niepotrzebna, nie lubię z nią chodzić. O, możemy kuszę zrobić. Kusza jest fajna. Ale najpierw napierśnik. Dobrze, czyli musimy jeszcze nazbierać 4 żelaza. O, i mieliśmy zobaczyć, jak z tamtej strony wygląda nasz dom. Jeszcze nie ma nocy. Chyba dopiero słońce będzie zachodziło. No, księżyc... No, można powiedzieć, że już się noc zrobiła. Ojej, ale tutaj dużo budowy było. Znaczy mało, ale długo się to buduje na Pocket Edition. A no, mam tutaj ten piasek specjalny. Znaczy nie specjalny, ale specjalnie go przechowuję. Tak. O, dobrze. To możemy sobie wstawić tu i tu. Jeszcze tutaj deski widać. Cyk, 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 cyk. No i jeszcze jedną widać deskę. Naprawdę. Dlaczego? Gdzie to zleciało? Tutaj. Dobrze, to zaraz to tam zrobimy. Cyk. Już nie widać. Dobrze, idziemy a więc na drugą stronę naszej góry i sprawdzimy, jak to wygląda.
No w sumie może być. Dobrze. To Eustachy, znaczy Albercik. Ściągamy siodło na chwilę. Przyprowadzę ci tu koleżkę. Będziesz musiał mieć chyba większą tą tutaj zagrodę. Dobra, idziemy po osiołka. Osiołek się będzie może nazywał... Jak się będzie nazywał osiołek? Zobaczymy. Gdzie jest ten osiołek? Nie, mam nadzieję, że on nie uciekł. Pillagerzy znowu. Dwóch ze sztandarami. Nie, bym miał podwójną klątwę. Mam nadzieję, że mnie nie zaczną atakować. Ale gdzie jest ten osioł? Osiołek, kajże się jest. Nie no, on musi gdzieś tu być. On mi jest potrzebny. Bo Albercik będzie samotny. No gdzie jest osiołek? Jest osioł! Uratował Albercika przed samotnością.
Hejka.
Dobrze, to weźmiemy sobie... Wejdziemy na tego konia, znaczy osiołka. O, duże jajko wyrzuciłem. W ekspresowym tempie. Dobrze. No, osiołek. Jeszcze nie wiem, jak ciebie nazwać. Dobra. Koń się nazywa Albercik. Tak jak mój jeden kot. A druga osiołek będzie się nazywał może Śnieżynka. Co z tego, że nie jest biały? Będziesz się nazywał Śnieżynka, dobra? To ty będziesz Śnieżynką, a konik będzie Albercikiem. No i wskoczyłeś pięknie do zagrody. To ściągnę. Dobra, możesz mieć osiołku. Potem i tak wam ściągnę. No, nie no. Śnieżynka, co ty robisz? Dobrze. Udało mi się zsiąść ze Śnieżynki, a więc Albercik ma towarzystwo.
Może zrobię zrzut ekranu. Dobrze, zrobiłem już sobie zrzut ekranu i to najprawdopodobniej będzie miniatura tego filmu. A wy już to będziecie wiedzieć, ja nie. Dobrze, a jeszcze pójdziemy. No nie, mnie to bardzo denerwuje. Musimy to zrobić. Szybko drewienko. Gdzie mamy tutaj tabelki? O, są tu. Dobrze. To robimy. To nie może tak być. Jeszcze tutaj patyki też będą potrzebne. Bo robimy na pewno tutaj 1, 2, 3, 4. O, na styk starczyło. Jeszcze desek się dorobi. I trochę. No, jeszcze tych desek. Co mam już? 64. Dobra. Te półbloki będą potrzebne na farmę, żeby nie zlatywać bezpośrednio na uprawy. Bo to grozi niestety stratą upraw. Dobrze, więc to będzie tak. Na pewno będą miały tutaj szkło. Jeszcze, to znaczy mieli nasi przyjaciele w sensie. Dobrze. Tylko mi tu nie uciec. Dobra. Robimy wam tutaj tą zagrodę, bo wam będzie na pewno potrzebna. Taka większa będzie lepsza dla was. To będzie taki budynek, bo nie chce mi się tyle płotków robić. Ja wiem, że płotki byłyby lepsze. Dobrze, to tutaj będą furtki. No i zaś postawiłem gdzieś indziej. Dobrze. Musimy się pośpieszyć, bo za niedługo będziemy musieli kończyć odcinek. Przepraszam, Śnieżynko. Co jest? Przesuń się, Śnieżynka. Dobry konik. To znaczy dobry osiołek. Czyli to musimy z tej strony jeszcze powiększyć. No co jest? Dobrze, teraz wejdziemy do nich do środka. I tutaj im zniszczymy. Będą miały większe pole. Tutaj. Tak, Śnieżynka, twoje pole, twoje.
Dobra. A no, dobra, zapomniałem, co mam robić. Czyli tutaj wymieniamy. Tak. No nie. To jest naprawdę takie denerwujące. Dobrze. Co jest? Halo. Dobra. Albo mam lepszy pomysł. Zrobię inną miniaturę, jak będę już w tej nowej zagrodzie. I to będzie dawało lepszy efekt. Bo ta zagroda jest ładniejsza niż poprzednia. Taka cała z ziemi. Dobra. Zdążę? Tak. I tutaj zrobimy płotki. To znaczy te tutaj furtki. Co jest? Nie. Dobra, trudno. To zrobimy to w taki sposób. O. Myślę, że będzie się dało przyjechać na koniu. Jeszcze tam wejdę do nich. Tak. No super. Na górze im rozwalę tutaj tego dirta. Dobrze. Super. Przepraszam, Śnieżynka. To wszystko przez nią. Dobra, to zrobię wam pauzę na chwilkę. Dobrze, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka.